Kurna, źle zrobiłem. O, aby się nie rozerwał. I można siać na turze, tylko łącznik, żeby miał i wałek z przodu. To można siać. Nie no, przyczepę stawiam. No i zaczyna się zielenić. Deszcze padali, wody pełno. Ale się nie patrzyłem, tak oponami zrobiłem. Tak, tutaj, a tutaj jest zieleniej, patrzę. Trochę jednak oponami polatałem, to jest lepiej. Kurna, jadę teraz jeszcze dalej na pole, bo żeby tutaj teraz nawozy posiać. A to co wypadło? Śruba się od kurna odkręciła. Z przedniej szyby. To jakie to kurna przykręcenie? Żeby śruba się odkręciła? Ale jaja. No podkładka leży, a jeszcze śrubę teraz muszę wsiedzieć, przykręcać. No i teraz trzeba jeszcze dociskać. Żeby kurna złapać. A ta co, co? Tak samo pewnie już pewnie mało trzyma. Jaja, normalnie jaja. Dobra, już przykręcone. Kurna, ten korzeń trzeba będzie wyrwać, bo tam drzewo rosło. Teraz go mylę ponno zawsze. Tam przy domu to sklep, sklepał deszcz. Tutaj widać tak bardzo może i nie sklepał. A, chmura idzie. No już tam nie ma kamieni, bo tu ten odcinek to jest trochę kamieniście. Bo i tutaj z brzegu to nawet nie chce wejść zawsze pług. Zależy, trzeba go na maksa opuścić. Jest cały tylko trzącha.
Tak to żyto rośnie, tak to to rośnie. Kurna nie ma. A już próchno bierze, a już te drzewo. To samemu będzie trzeba potem wyrąbać, owies urośnie, to, to po żniwach będzie trzeba przyjechać, najwyżej cyklopem odkopać, wywalić go. I będzie w końcu dobre oranie. Nie będą korzenie przeszkadzać. Próchno bierze to. No i żytko elegancko rośnie. Pszenżyto, pszenżyto było i gdzie duże to trochę wygniło. Mówię tak samo tak jak teraz je, to żeby na drugi rok tutaj na przykład te albo tutaj owies przewalić, a na odwrót, albo pszenicę posiać. Bo tam co jest pszenica, to trochę na odwrót, a tam na przykład owies posiać. A tu pszenicę walnąć więcej. Się zobaczy jak będzie. Obornika było dużo, jak wiadomo, bo raz niby przewalone było, jedynko na hardzie. A potem na medium było i czasem, jak to mówię, jedynka, dwójka, czasem trójka, zależy, bo wiemy gdzie. Tu jest, jest trochę jak słabsze, na przykład to było trójka walone, tam gdzie trochę słabsza, taki trochę bardziej pytylek, to jedynka na grubo. Z daleka go słychać. Przy tym kultywatorze to... Zresztą ma mały ten dwa dziesięć, ale jest dużo zębów, to zdycha. To powiedzieć, sąsiad ma dwa i pół metra, to ma powiedzieć mniej zębów niż ja mam dwa dziesięć kultywator. Ma mniej zębów. Nie wiem, będzie gdzieś tak na oko się liczy dwa dwadzieścia. No to się walnie, no to wyjdzie tak, jak dwa hektary to pewnie dwieście pięćdziesiąt kilo, jest dwa dwadzieścia, to gdzieś pewnie dwieście czterdzieści kilo na hektar. Dużo obornika się da, teraz pod siew się da tyle polifoskiej i już chyba więcej nie będzie, już więcej się nawet nic nie rzuci. I to się mówi, jak to ludzie mówią, to jest zaoszczędzenie paliwa, czasu i nie muszę potem z odżywkami latać, srami, tylko najwyżej jak będzie zielicho czy co, to tylko potem się oprysk walnie na zielicho i to wszystko. I tak się zaoszczędza czas. Raz dacza dobrze i jak ja kukurydzę, raz daję jej do, i czekam aż do zbioru. I rośnie normalnie trzy metry.
No elegancki. Nawozy się kupowało, to że pełno się jeździło samemu to. To też to tyle jak tyle. Najwyżej jeszcze te wałki się stunowe kupi, albo to tylko śrubę i brony z tyłu. Tylko myślę, że wałki stunowe, bo brony to będą jak brony. Będą się bujać lewa, prawa, lewa, prawa. Takich tutaj kamieni to nie ma, żeby coś tam się stało tym. No i ściągnięty. Idę, powiem. To czas! Nie, nie, nie. Nie, bo zaraz ściągnie, nie, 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 proszę, proszę. Wali chmura dymu ciągle prawie. Kurna, szeroki trochę po życiu zawalam.
Dobra, lecimy od razu. Tutaj. Nie wiem, czy nie za głęboko. Za płytko. Dobra, trzeba ucelować. A, kurna, trochę za daleko. Siema, cel. Kurwa.
A tu ciężka gleba, to jeszcze dalej trochę zrobię. Łatwiej bronami będzie wyrównać. No teraz ładnie wygląda. O kurna. Ten sam odcinek. <laughs> E, dwójka na hardy, no i idzie. O! Dobra. Bo bruzda, dałem po hamulcach, to wszystko poszło do przodu. Kurna, za, co, za płytko? Ej, ty, ty, za głęboko walnąłem bruzdę. Ty, dwójko. Jest. I jak pięknie wygląda równo. A ty mi nieźle. Potem miękki piach. No i się rozpędzi. No i nawozy. Żeby było posiane, ale ktoś mówi, sąsiad przyjedzie, pogada, to...
Ten to obroty ma, to już tutaj słychać jak szeleści. To nie trzydziecha, to że słabo. Ktoś powie, że o, dużym się ja nie małem. Ale patrz, jest orane, jak oranym, jak raz już słaba trzydziestka była. Po ranym to było trzeba albo trójko, albo szóstko, bo, bo ta trzydziestka to nakrętka się odkręciła i... Ten ma szerokie lacze, mało siada. Trzydziestka to całe koła by się topiła, ledwo czwóra, ażby cała woda się gotowała. Powiedzcie, dwa hektary, tutaj jeszcze tam, to by w dupę dostała, ona by więcej paliwa spaliła niż powiedz ten. A ten może jeszcze jest mokra łąka, może się, się na łąkę posieje cztery hektary, bez woda stoi. Ten to nawet nie siądzie. Kurna, za dużo gazu daje, bo aż do sąsiada poleciało. Nawozy. No. Daleko. Kurna, trzy metry do, dwa metry do sąsiada. Niepotrzebnie tyle gazu. Powiedz, to przy trzydziestu akurat by było, przy tym kurna. No, sześć metry będzie. To trzydziestka tyle nie rozwala. Tym powie dwa razy w koło i gitara. Będzie mieszana. Zaraz się pobronuje. Przyjadę, pobronuję i będziemy siać. Dziś albo jutro, no ale się posieję. Chociaż dzisiaj jedno to działkę posiać, jutro drugo. Dobra, bo mi filmik się mieści w dwudziestu trzech minutach, bo dalej to mi urywa. Jeszcze mam trzy minuty. Kurna, tylko się dymi. Ej, dwa razy w koło i, i wesoło, i koniec. Jeszcze trzeba teraz na tamto, co teraz robiłem. Dobra, trzeba iść, brać, podczepić i big baga, żeby nasypać. Nasypuje się, bo wszystko nie wejdzie. Wszystko nie wejdzie, to zaraz się odstawi jeszcze raz, to cały big bag się rozetnie i będzie gitara. Dobra, już nasypane.
Kurna, odwrotnie działa. No tutaj, nie wiem, z siedemdziesiąt ary to poszło pewnie gdzieś. No. Ze sto pięćdziesiąt gdzieś poszło kila, bo było nasypane. Znaczy, powiedzieć reszta to z trzysta pięćdziesiąt idzie na, na te półtora hektara idzie. Woda stoi, powiedz, na czterech hektarach jednej, na dwa, tam hektar taki jest trochę dołek, to też stoi woda, nie to mówię tego uczepić, to tylko karby zostaną. Bo z oponami latałem, tylko karby zostają, nie siada. Posiać, woda stoi, to się rozpuści, zaraz będzie bujać. Teraz słonko, woda wsiąknie, od razu będzie trawa rosła, bujała. No i dobra, posieję, to by było na tyle, bo już zaraz mi się skończy limit nagrywania. Resztę się wysypie, też posieję, bo zaraz bronowania, owiec się posieje. I już będzie z głowy, mniej roboty. To na razie, do następnego, hejka. Jak ci się podobało, jesteś nowy, czy co, to daj suba, czy komentarz. Na razie, hejka.